Pozdro rower. Tym razem jedziemy lokalnie, znaczy lokalnie, w okolicach Warszawy, gdzieś przez GK, nad Pilicę, tam jak Biejków i tak dalej, niedaleko Grójca. Jadę za amcycling. Ogólnie pogoda nas płatała figla, bo miało być ładniej i miało nie padać, na razie tu nie pada. Tam gdzieś na południu Warszawy podobno padało. No a też jeszcze w planach były świętokrzyskie, ale nie wyszło. Więc jedziemy alternatywnie, lokalnie. Już tych świętokrzyskich za dużo w tym roku. Znaczy za dużo. Nigdy nie jest za dużo, ale wiecie jak to bywa z rodziną i tak dalej, nie? No, tak więc na razie sobie jadę ścieżką wzdłuż Wisełki. Nic ciekawego się nie dzieje. Wiecie, niedziela, wszyscy leczą kaca, tylko jakieś świry wychodzą na rower o takiej godzinie, zamiast leżeć w łóżku i wspominać, co tam się działo poprzedniego wieczora. No i dzisiaj gravelem w przebraniu. Taka to szoska. Tak więc elo. Ta, to zajebiście. No i dobra, już przy mostku Zakochanym, czyli Wilanów. Spóźniłem się oczywiście, ale mniej niż się spodziewałem. Więc spoko, będę gonił grupę, może i dogonię do Góry Kalwarii. Pozdro. Widzicie, jak zawsze miałem się spóźnić, a tym razem wychodzi na to, że ja czekam na ekipę, bo jeszcze nie ruszyli, tam się kilka osób spóźniło, a ja postanowiłem pojechać kawałek <clears throat> już jakby na traku, bo miałem po prostu po drodze, zamiast się wracać do miejsca startu, więc summa summarum jestem o czasie. No, więc czekam tutaj przy Briko. <clears throat> Jazda. No nie, to jest takie fajne do przypalenia nóżki.
O! Kurde, jaki przygotowany.
Jak tam, panie Marcinku, jak się jedzie?
A bardzo fajnie, już dawno tego nie robiłem. <laughs> Dawno nie jeździłem, ale już żałuję, że nie jeździłem.
Myślałem, że już żałujesz, że pojechałeś.
Nie, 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 właśnie kurczę, brakowało mi tego. Brakowało mi tego.
No ciśnie chłop równo. Igor, jak jest?
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę, że przyjechałem tutaj. Spotkałem starych, dobrych znajomych i sobie pedałujemy razem, <laughs> jak za starych, dobrych czasów.
No i dobrze. Warka, jedziemy, ekipa za mną.
Robimy ucieczkę do Warki?
Ci, co oglądali moje dronowe podboje, pewnie poznają ten most. Pilica. Postanowiłem się odłączyć od grupy i odwiedzić przyjaciela, który akurat był tutaj w okolicy na działce. I nie powiem wam, że trochę mierzi mnie jazda w grupie, zwłaszcza takiej większej, jak mam w głowie to, że jednak jeszcze dużo kilometrów do domu i szczerze mówiąc wolę sobie po prostu wyjść, nie wiem, o 6-7 rano na 100 kilometrów w 3 godzinki, zrobić robotę i być już w domu z rodziną. Chyba trochę zdziedziałem czasowo. Jakoś ciężko w tym sezonie mi się jedzie dłuższe dystanse w takiej licznej grupie, gdzie jedziemy no niezbyt szybko, jest dużo postojów. Te postoje trwają po 20 minut, robi się już z tego coraz dłuższa jazda, a jak mam być szczery, wolałbym po prostu wyjść sobie rano, zrobić 100 km, być po robocie i zjeść drugie śniadanie z rodziną. Może trochę dziadzieję, może nie, ale no wiadomo, wartości się zmieniają w życiu i w tej chwili moja piramida wartości wygląda po prostu inaczej. Sama ustawka bardzo fajna, jechało się super, bardzo lubię jeździć z Marcinem i ogólnie okej, tylko mówię, no nie mój styl jazdy już powoli i na przykład lepiej się czuję wychodząc na interwały, na moczydło, na godzinkę czy nawet półtorej, wiedząc, że mogę w każdej chwili wrócić do domu dosłownie w kilka minut i zrobić tam swój trening, robotę i pojechać do domu. Jadę, do domu mam 70 km. Ogólnie słabo, bo jest spory w mordę wiatr, po pierwsze, a po drugie zaczyna mnie boleć lewa noga. To jest ten sam rodzaj bólu, którego kiedyś doświadczyłem jadąc nad morze i w końcu nie dojechałem i summa summarum rodzina musiała po mnie przyjechać, bo na chyba 30 km od miejsca docelowego już odmówiłem po prostu jazdy. O proszę. No ale ciekawe. No, tak więc jadę sobie. Jest ładnie, jest fajnie. No tylko noga boli.
Chojnowski Park Krajobrazowy po mojej prawej. Jeśli mnie pamięć nie myli, to jakoś na jesień jechałem tędy z Łukaszem. Tak zwane szosowe kwadraty jest na YouTubie. Idzie się całkiem dobrze. No oprócz tej nogi daje się już we znaki. Jadę takie 25-23 na godzinę. To jest jedyny ból. A tak to idzie się super. Cześć! Jadą kolarze. Jak mam narzekać, to jednak oprócz nogi jeszcze wiatr. Bo nie dość, że jadę powoli, bo boli noga, to jeszcze wiatr spowalnia, bo jest cały czas w buzie. Sporym plusem tego odłączenia się jest to, że niestety nie mogłem zakończyć tracku, żeby sobie wygrać trasę do domu, więc zrobiłem tracka i wrzuciłem go na zegarek. I w tej chwili nawiguję sobie z zegarka, tracka mam dalej tutaj. Zaraz wam pokażę. A tu mam nawigację. I mam ogólnie połączony zegarek ze słuchawkami i z telefonem i całkiem spoko, bo jak teraz jadę sobie ścieżką, to muzyka leci mi ze słuchawek, a dodatkowo jak trzeba skręcić, czy coś się dzieje, to zegarek mnie informuje też na słuchawkach, więc fajne rozwiązanie. Z takich dodatkowych informacji to niestety, ale już wezwałem pomoc w postaci żony, bo nie dam rady jechać, jadę już 20 na godzinę i po prostu jest słabo z tą nogą, no. Nie będę ukrywał. No, tak się kończy wyznaczanie drogi w Garmin Connectie. No, a wracając do tego, co mówiłem przed chwilą, no to niestety wezwałem żonę. Co prawda mam już tam 30 chyba z 5 kilometrów, ale ból jest ogromny. I też mi się po tym mieście już nie chce tłuc, więc lepiej tego nie pogarszać, wrócić, zrolować się w domu, wykurować i jeździć dalej. Kończę, bo nawierzchnia jest kurczę. Nawierzchnia jest ciężka. Jak to jest trasa szosowa, to ja nie wiem, co ten Garmin. Na szczęście już wróciłem na asfalt. Człapiemy dalej.
24 km od domu, już czekam na żonę, bo po prostu nie da się jechać. Tak więc ja już się pakuję do auta. No i tyle, zobaczymy, jak to jest z tą nogą. Pozdro rower. Rodzina przywiozła mi jeszcze rację żywnościową w postaci ciastek owsianych, skittlesów i mamby. Dogrywka z przeszłości. Aktualizuję stan swojej kontuzji, a właściwie tej bolącej nogi. Tak jestem właśnie po wtorek rajd. Tak więc od niedzieli codziennie rano i wieczorem jest grana piłka, rolowanie i powiem tak, dzisiaj na wtorku dopiero na ostatniej prostej na tym sprincie zabolała mnie noga, więc pewnie znowu nawrót pasma biodrowo-piszczelowego i kwestia po prostu rozrolowania oraz troszkę zejścia z obciążeń. Pozdro.